Dzień dobry. Jeśli znasz już podcast E O N Talks i słuchasz go nie pierwszy raz, chcę Ci podziękować za to, że znów jesteś z nami. Intensywnie pracowaliśmy nad sezonem dwa tysiące dwudziestym trzecim i wierzę, że spełni Twoje oczekiwania. Jeśli nie znasz E O N Talks i słuchasz go po raz pierwszy, to chcę Ci powiedzieć witaj. Ja nazywam się Joanna Waszak i prowadzę ten podcast od blisko dwóch lat. W tym sezonie nie będę jedyną prowadzącą. Dołączą do mnie dwie osoby: Jolanta Szymańska i Mariola Pasierowska. Razem stworzymy trzy różne cykle tematyczne podcastu. Mam nadzieję, że nasze rozmowy z gośćmi będą dla Ciebie wartościowe i powiększysz grono naszych wiernych słuchaczy. A teraz pora na dzisiejszy premierowy odcinek nowego sezonu. O czym i z kim porozmawiam? pięćdziesiąt pięć lat temu pewien brytyjski geograf postawił absurdalną jak na tamten czas tezę. Antarktyda topi się w zastraszającym tempie, co spowoduje wzrost poziomu mórz na świecie o sześć metrów. sześć metrów to prawie tyle, ile wynosi poziom Wisły, przy którym ogłasza się stan alarmowy. dziesięć lat później ten sam naukowiec postawił kolejną, równie niedorzeczną tezę. Przyczyną topnienia jest efekt cieplarniany, a winni temu są ludzie. Absurdalne tezy czy fakty? W dzisiejszym odcinku porozmawiam o problemie błyskawicznego rozprzestrzeniania się nieprawdziwych informacji o klimacie. Moim gościem jest przedstawiciel fundacji w Polsce, która należy do międzynarodowej sieci, a którą znają wszyscy. Organizacji, która na całym świecie zrealizowała już kilkanaście tysięcy działań na rzecz ochrony środowiska. Grupy ludzi, którzy wierzą, że człowiek może żyć w harmonii z przyrodą. Na premierowy odcinek sezonu E O N Talks nie mogłam sobie wymarzyć lepszego gościa. Mirosław Proppé, prezes zarządu W W F Polska. Mirku, witam cię serdecznie i dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do naszego studia.
Witam serdecznie. Oczywiście.
No dobrze, porozmawiajmy o komunikacji na temat klimatu, a właściwie o rzetelności tej komunikacji. Bo mówimy i obserwujemy o tym, że dane są zmanipulowane, że brakuje źródeł przytaczanych informacji, że często podważane są wyniki badań i opinie naukowców, a wręcz mówimy o teoriach spiskowych, które mają spowodować nasz lęk, niepokój i w konsekwencji spowodować, że nie będziemy działali, nie będziemy podejmowali działań e, dla klimatu. I To są jedne z wielu technik, tak, które obserwujemy w przestrzeni publicznej i jednocześnie co jakiś czas pojawiają się badania świadomości Polek i Polaków, świadomości i wiedzy na temat zmian klimatycznych i generalnie ta świadomość rośnie.
Mhm.
Natomiast czytałam w raporcie wydanym w ubiegłym roku przez Instytut Spraw Publicznych, że czterdzieści cztery procent Polek i Polaków deklaruje, że w ciągu ostatnich kilku miesięcy miało do czynienia z informacją, czy to o klimacie, czy o polityce klimatycznej, która było, była celowo sfałszowana lub zmanipulowana. Czym jest w takim razie dezinformacja klimatyczna i czemu ona służy?
Mhm. Dziękuję za to pytanie, bo rzeczywiście myślę, że w całej naszej działalności i tu w Polsce, i na świecie ta dezinformacja czy przekręcanie informacji i faktów o klimacie i środowisku jest jednym z największych problemów dla nas, bo to nie o to chodzi, że ktoś chce na, na złość zniszczyć przyrodę czy, czy pogorszyć warunki klimatyczne, tylko no właśnie mając takie znaki zapytania, a czy to na pewno, a czy naukowcy się nie mylą i tak dalej, to powoduje, że tracimy masę czasu i energii na te dysputy, zamiast na działania rzeczywiście, które klimat i środowisko chronią.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że zadając, czy szukając odpowiedzi na pytanie w ogóle z czego to wynika, tak, taka mnogość tej informacji, to myślę, że zaczynając od tego, co jest największym powodem, ale nie, nie praprzyczyną, o tak, to jest plotkowanie.
Mhm.
To jest plotkowanie, powtarzanie niesprawdzonych rzeczy. Zobaczyłem coś w jakichś mediach społecznościowych, kopiuję to, na, na, podaję dalej, w rozmowach powtarzam to, co gdzieś tam przeczytałem, ale nie w żaden sposób tego nie, nie weryfikuję.
I podaję dalej. Mhm.
W związku z tym na, przyczyniam się, nawet czasami może nieświadomie, ale do powtarzania nieprawdziwych informacji, a potem z drugiej strony, jak słyszę nie tylko z jednego źródła, ale z wielu źródeł, no to wydaje mi się, że no aha, no to musi być chyba prawda.
Mhm.
Nawet był jeden taki e, magik od P R-u, e, który właśnie mówił, że wielokrotnie powtórzone kłamstwo staje się prawdą.
Staje się prawdą. Mhm.
W związku z tym wydaje mi się, że to jest ta prawda i to jest największa, jeżeli chodzi o liczbę, tak, takich powtórzeń, przyczyna e, powsta- może nie tyle powstania, co rozprzestrzeniania się właśnie tych nieprawdziwych czy zmanipulowanych informacji.
Mhm.
Druga jest taka, że to może być sytuacja obronna, to znaczy o kurczę, o sześć metrów się podniesie poziom mórz, czyli to Trójmiasta nie ma, to nie ma części wybrzeża i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To co ja mam z tym zrobić? To, to są Skutki tej zmiany klimatu są takie, że człowiek jeden pojedynczy nie jest w stanie sobie wyobrazić, co może zrobić, żeby się przed tym ochronić. No bo jedna osoba nie będzie w stanie się ochronić przed pięćdziesięcioma, pięćdziesięciostopniowymi upałami, przed brakiem wody, przed właśnie sześciometrowym podniesieniem się poziomu mórz.
Mhm.
W związku z tym, ponieważ boję się, ponieważ to przerasta i moje wyobrażenie, i, i potem jeszcze myślenie, co dalej, no to wypieram to, czyli mówię, nie, ale może to jednak nie, no nie do końca, no czy ktoś widział, żeby tak woda urosła o sześć metrów i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No ale jest niestety ta trzecia i to jest ta praprzyczyna, że komuś na tym zależy.
Mhm.
Że komuś na tym zależy i specjalnie albo manipuluje faktami, bo częściowo to jest niestety manipulacja faktami, tak? E, czyli nie można komuś zarzucić, że nie powołuje się wręcz nawet na badania jakieś, tylko mówi potem takie przedstawia, że, e, że to jest nieprawdziwe. Chociażby, że zmiana temperatur i czy wzrost temperatur już była na Ziemi. No i tak, to jest prawda, to jest absolutna prawda, że było znacznie cieplej niż te, e, dzisiaj mówimy półtora stopnia bezpieczny, czy tam jeden i dwa, no może trzy stopnie to będzie naprawdę ciężko.
Mhm. Tak.
No było znacznie cieplej, było znacznie cieplej, było pięć i powyżej pięciu stopni cieplej niż jest dzisiaj na Ziemi. Jak mówimy na Ziemi, to przy okazji właśnie warto sobie przypomnieć, o co tu chodzi. Czy to chodzi o temperaturę powietrza, że nie będzie dwadzieścia, tylko dwadzieścia pięć? Nie.
Nie.
To chodzi o temperaturę globu, czyli wyobraźmy sobie, że musimy tę wielką masę nagrzać aż tak bardzo, żeby o kilka stopni podnieść jej temperaturę. No i teraz to jest prawda, że tak było, tylko że na przykład już ten ktoś nie mówi, że wtedy nie było człowieka na Ziemi.
Mhm.
I teraz wyobraźmy sobie, jeżeli chcemy podnieść temperaturę o siedem stopni, że konsekwencją tego między innymi będzie niemożliwość przystosowania się naszych organizmów do życia w takim, w takim świecie, albo nawet jeżeli futurystycznie wymyślimy sobie, że inżynieria jakaś powstanie i tak dalej, to wszystko będzie tak drogie, że oczywiście będzie dla jakiejś garstki, a nie dla nas dzisiaj ośmiu, za chwilę dziesięciu miliardów ludzi na świecie. Więc dlaczego ktoś manipuluje tymi faktami, używa ich półprawd albo w ogóle rozprzestrzenia nieprawdziwe informacje? No, dlatego, że ma w tym jakiś interes i to już nie można tutaj usprawiedliwiać, że ktoś boi się, tylko właśnie ma w tym jakiś interes. Teraz jaki może mieć interes w tym, żeby, żeby rozprzestrzeniać takie informacje? Utrzymanie status quo. No to jest przy każdej sprawie, jeśli, no trzeba to też wprost powiedzieć, oszukuję, kłamię, naginam rzeczywistość, no to zazwyczaj to jest utrzymanie statusu quo. Więc jest pytanie, komu dzisiaj na tym zależy.
Zależy.
Myślę, że w bardzo dzisiaj, akurat w sytuacji, jakiej jesteśmy, niemalże właściwie dopiero co minęła rocznica wybuchu wojny napaści na Ukrainę, no to widzimy, że walka o utrzymanie zasobów kopalnych i tak dalej, zależności od zasobów kopalnych jest, jest tą przyczyną, ale jeżeli popatrzymy trochę dalej i być, być może część z Państwa, którzy nas słuchają, pamięta ten czas, do pierwszego kryzysu paliwowego na początku lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy państwa OPEC dogadały się po raz pierwszy i powiedziały, no to zakręcimy kurki i zobaczymy, czy ten świat jest taki hojry, czy, czy będzie nas słuchał.
Mhm.
Na przykład taka Dania powiedziała, o kurczę, to my jesteśmy naprawdę mocno zależni, bo nie dość, że my nie mamy paliwa, które sprowadzamy, to my nie mamy węgla, my nic nie mamy. Nie mamy gazu, my wszystko i nawet od zaprzyjaźnionej Norwegii i Szwecji, ale no nigdy nie wiadomo, jak to będzie z tymi przyjaciółmi tak w długim okresie. W związku z tym oni zaczęli pierwsi wymyślać, co by tu zrobić. To, czego mieli dużo, mieli dużo wiatru.
Mhm.
I powstała energetyka wiatrowa. Więc e, tak naprawdę to nie ekolodzy i nie ludzie od środowiska e, zaczęli tak naprawdę wymyślać technologię innej, niezależnej od paliw kopalnych energetyki, tylko właśnie było to rozsąd- zdroworozsądkowe myślenie, co zrobić, żeby nie być zależnym od innych.
Mhm. Podejście. Mhm. Mhm. Pod, podjąłeś ważny temat, który ja też chciałabym kontynuować, bo mówimy o dezinformacji klimatycznej w kontekście celowego manipulowania informacją, ale właśnie równie częste zjawisko i równie groźne, moim zdaniem, i o tym ty też powiedziałeś, jest inne zjawisko.
Mhm.
Zjawisko powtarzania nieprawdziwych informacji mimo niewiedzy na jakiś temat.
Mhm. Tak.
I pozwól, że przytoczę wypowiedź z ubiegłorocznego raportu Ziemianie atakują, wypowiedź Kamila Wyszkowskiego, przedstawiciela krajowego i dyrektora wykonawczego United Nations Global Compact Network Poland, bo ona mi się wydała bardzo ciekawa w kontekście tego, o czym rozmawiamy, a jednocześnie to będą dobitne słowa.
Mhm.
I Kamil Wyszkowski pisze tak. Wiedza najczęściej przegrywa z głupotą. Jest prostsza, bardziej atrakcyjna i zwyczajnie łatwiej przyswajalna, ta głupota oczywiście. Gdy decydujemy o kierunkach rozwoju cywilizacji człowieka i największym ryzyku dla jej przetrwania, to właśnie wiedza powinna mieć głos decydujący, a niestety wciąż wygrywa głupota. I właściwie jak zaczęłam się nad tym zastanawiać, no to w dobie mediów społecznościowych, które też już wspomniałeś, w dobie internetu, ale też szalenie, szalenie szybkiego postępu technologicznego, fałszywe informacje, one rozprzestrzeniają się właściwie w mgnieniu oka. I to tyl- nie tylko za sprawą y, osób, które, botów, y, jakichś osób stworzonych y, postaci anonimowych, użytkowników, którzy publikują w sieci, ale też za pomocą prawdziwych użytkowników, którzy po prostu podają pewne treści dalej, no i szczególnie osób, osób publicznych, które mają ogromny wpływ na nasze poglądy.
Mhm.
Jak w takim razie odróżnić prawdę o klimacie od fałszu?
Hmm. No, w takiej szybkiej reakcji, w momencie, kiedy słyszę i rozmawiam z kimś, to rzeczywiście e, może być to czasami trudne, w szczególności, że tak jak Kamil mówił, te opowieści nieprawdziwe, nie do końca prawdziwe są bardzo często bardzo atrakcyjne.
Mhm. Tak.
Przypominają scenariusz filmu sensacyjnego, coś się ma wydarzyć, ktoś jest nie wiadomo kto z tyłu, pociąga za sznurki.
Mhm.
To jest interesujące, atrakcyjne niż jakieś długie procesy trwające setki milionów lat i trudne do zrozumienia. Więc to jest, to jest numer jeden, ale to, co można zrobić, to można właśnie zawsze zapytać o źródło. Można zawsze zapytać o źródło.
Mhm.
Jeśli nagle musimy na ten temat rozmawiać, to przynajmniej zapytajmy tego rozmówcę, skąd to wie, skąd wziął tę informację. Czy właśnie, bo przeczytał jakiś post, czy i tam, czy tam było jakieś źródło podane, czy tam była jakaś uniwersytet, Akademia Nauk, Instytut Badawczy podpisany, który coś takiego ogłosił, czy, czy, czy nie.
Mhm.
Jeśli mamy te sławne raporty I P C C, czyli przypomnijmy, to są raporty, na podstawie których wszystkie kraje w O N Z Zjednoczone kiedyś spotykają się na tych konferencjach zwanych kopami, konferencje stron, wtedy jakby dyskutują na bazie właśnie tych raportów I P C C. Te raporty I P C C to jest nic innego jak panel ekspertów, którzy zbierają badania różne, nie tworzą swoich badań, tylko zbierają różne badania i kompilują wyniki tych badań.
Mhm. Mhm.
Więc dlaczego ten raport I P C C jest już, trudno sobie wyobrazić bardziej wiarygodne źródło? No bo nawet jeśli wśród tych wszystkich badań, które są robione, są badania, które pokazują, że coś jest, jest pięć badań, które pokazują, że nie ma zmiany klimatu, a jest tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery badania, które pokazują, że jednak ona jest, no to są one uwzględnione, te głosy, ale to wypośrodkowane zdanie, które wychodzi z raportu I P C, I P C C jest najbardziej dla nas przekonywujące, tak?
Odwrotnie. Mhm.
Więc po drugie, do takich rozmów właśnie możemy się chociażby w ten sposób przygotować, że pewne rzeczy po prostu wiemy. Wiemy, że Ziemia nie jest płaska.
Wiemy, że dwa dodać dwa jest cztery i jakby jeśli ktoś zaczyna dyskusję na ten temat, to jakby wiemy, że już na ten temat nie dyskutujemy. O klimacie tak nie jest. Tak się wydarzyło w Wielkiej Brytanii na przykład, kiedy media, i to była powszechna zgoda większości mediów, po prostu przestały za, za, zapraszać tak zwanych denialistów, czyli osób, które mówią, że nie ma zmiany klimatu albo że nie jest ona następstwem działań człowieka, przestały zapraszać. No bo to tak jakby do dyskusji na temat, e, będzie to drastyczny przykład, e, historyczna dyskusja o historii do drugiej wojny światowej mhm. i zapraszamy kogoś, kto mówi, że nie było Holokaustu w czasie drugiej wojny światowej. No po prostu nie zapraszamy takich osób, bo ta dyskusja wtedy w ogóle do niczego nie, nie prowadzi. Mhm. Więc przygotowanie się, myślę, to jest też poznanie takich podstawowych, podstawowych, bo nie trzeba głęboko wchodzić, ale podstawowych wyników tych raportów I P C C, że zmiana następuje, że zmiana następuje znacznie szybciej niż następowała we wszystkich innych epokach istnienia naszej Ziemi. Jak popatrzymy na jakikolwiek wykres, czy na stronach NASA, czy na stronach chociażby Nauka dla Klimatu, bardzo dobrze przygotowywany przez grupę polskich naukowców, ale w przystępny sposób informacja i walka z dezinformacją. Jeżeli popatrzymy na klimatyczną bazę wiedzy, to jest znowu takie miejsce w internecie, gdzie bardzo wiele organizacji naukowych, instytutów i N G O sów wkłada różnego rodzaju raporty i informacje, gdzie możemy sobie zweryfikować naszą wiedzę. No to patrząc tam, od razu będziemy widzieć, że to jest sławny wykres. Temperatury oczywiście się zmieniały i anomalie mhm. występowały. Najbardziej lubię taki wykres dotyczący temperatury w Polsce. On się zaczyna w tysiąc siedemset bodajże pięćdziesiątym ósmym roku. Nauka, na, nauka o klimacie na tej, na tej stronie, bo wtedy zaczęto w, na terenach polskich mierzyć w ogóle i zapisywać temperaturę.
Mierzyć. Mhm, mhm.
I on pokazuje, że anomalie, to znaczy bardzo gorące lata i bardzo zimne zimy występowały zawsze. Więc pogoda za oknem to nie klimat. Natomiast to, co jest tam niepokojące, to jest to, że w pewnym momencie średnia zaczyna iść w górę, a od roku mniej więcej tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, to się nazywa takim efektem kija hokejowego.
Mhm.
Ten wzrost jest taki. Czyli ona sobie tam rośnie pomalutku, pomalutku i nagle rośnie tak.
Mhm. I nagle strzela. Mhm.
To jest coś, to jest zaburzenie, bo w naturze rzeczy nie dzieją się aż tak szybko. Nie ma takich kataklizmów, które w ten sposób występują.
Mhm.
I ten wykres wygląda tak dla całego świata, dla każdego kontynentu, dla każdego państwa.
Mhm.
Więc coś się dzieje niedobrego.
Wiemy co, bo znowu to jest stężenie gazów cieplarnianych, które, które powoduje podgrzanie całego globu.
Mhm. Mhm. No dobrze, mówisz o weryfikacji u źródła i ja się generalnie z tym zgadzam, ale zauważam też pewną trudność w tej weryfikacji, ponieważ na co dzień zalewa nas taka fala różnych komunikatów, że zwyczajnie nie wystarcza nam czasu na to, żeby każdy jeden sprawdzić, tak?
Mhm.
Znaleźć prawdziwą informację, czy jest to prawdziwa informacja, czy nie. Ale z drugiej strony jest to na tyle istotny problem, że właściwie należy się nim zająć i podjąć jakieś działania, byśmy wiedzieli, co jest tym fake newsem, co nie. I myślę tutaj zarówno o podnoszeniu świadomości o tych zmianach klimatycznych i przyczynach, możliwych konsekwencjach, o docieraniu do różnych grup społecznych, bo to jest temat, który w różny sposób postrzegamy, ale też o dialogu tych różnych środowisk, takim dialogu, który oczywiście będzie oparty o fakty.
Mhm. Oczywiście.
Więc powiedz, jak twoim zdaniem um, popatrzeć na kwestię tego, kto i w jaki sposób powinien walczyć z fake newsami o klimacie?
Mhm. No, fajnie by było, gdyby cała dyskusja na temat klimatu zaczynała się od edukacji, od szkoły podstawowej, bo to tam się uczymy dodawać, odejmować tabliczki mnożenia i potem używamy tego, już nie dyskutujemy, czy dwa dodać dwa jest cztery, prawda?
Mhm. Tak.
To już używamy tego, więc e, pewnych rzeczy uczymy się również w szkole, jak deklinacji i czasami z tym potem są problemy, ale generalnie też jesteśmy w stanie dobrze mówić w naszym języku.
Mhm.
Problem jest taki, że nie ma tak naprawdę dzisiaj w edukacji całej systemowej, od samego początku, od nauczania początkowego po nawet studia wyższe, nie ma tak naprawdę przejrzanych programów, wyprostowanych tam, gdzie są niewyprostowane rzeczy albo źle w ogóle wykładane, nieprawdziwe rzeczy.
Mhm.
I nie ma też takiego całościowego ujęcia, żeby pokazać, jaki to ma związek. Popatrzmy na kilka przykładów. Atlas do geografii. Co jest w atlasie do geografii? Bogactwa naturalne, tu węgiel, tam sól i tak dalej, tu siarka.
Mhm.
To, to są, no tak, my tych rzeczy potrzebujemy, potrzebowaliśmy i na pewno one miały ogromną rolę w, w historii rozwoju cywilizacji. Natomiast czy dzisiaj to jest rzeczywiście rzecz, która jest potrzebna?
Mhm.
Druga rzecz. Mój syn dwa lata temu zdawał właśnie rozszerzoną maturę z geografii, więc na bieżąco, jestem na bieżąco.
Jesteś na bieżąco. Co jest w atlasie? <laughs>
Nie tyle, co jest w atlasie, co jest na egzaminie maturalnym.
Mhm.
Czy elektrownie wodne są ekologiczne?
Mhm.
I odpowiedź, która jest zgodna z szymelem maturalnym, jest, że są ekologiczne.
Mhm.
No to jest nieprawda, dlatego że w szczególności na płaskich terenach, takich, gdzie właściwie większość Polski jest płaskim terenem, Zbudowanie elektrowni oznacza przegrodzenie, to nie jest naturalny spadek, to nie jest wodospad, tak?
Mhm.
To znaczy musimy zrobić zaporę, musimy zrobić sztuczny zbiornik, który hamuje przepływ wody, podwie-, podwyższa temperaturę, powoduje emisję metanu, który jest sześć razy bardziej gazem cieplarnianym, silniejszym niż C O dwa, tamuje przepływ wszystkich organizmów w związku z...
Mhm.
I nieprawda, że przepławki, bo skąd ryba ma wiedzieć, że teraz ma skręcić w lewo? No to, to wszystko powoduje, że to jest wszystko nieprawda. No ale właśnie, ale uczymy ludzi, że, że mają odpowiedzieć na maturze, że to jest okej, tak? Jak pójdziemy na jakikolwiek wydział ekonomiczny, również na zachodzie, to jest ekonomia, która mówi o wzroście i cały czas musimy więcej, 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 a potem jest jeszcze taki przedmiot zrównoważony rozwój albo jakoś tam inaczej nazywany, ale coś tam z tym sustainability jest i tam się mówi, no jednak trochę inaczej.
Mhm.
I teraz taki student mówi, hmm, czyli jednak żeby zaliczyć, tu mam rosnąć, potem mówię, że tak, no może nie rosnąć. To jest wszystko nie tak, więc pierwsza rzecz to powinna być edukacja i oczywiście super by było zmienić systemowo podejście edukacyjne. Na razie ten dialog jest, y, y, on się toczy. Natomiast można korzystać chociażby z naszych narzędziowników przygotowanych przez W W F, które są zgodne z podstawą programową i przy okazji są ciekawymi interakcyjnymi działaniami dla...
Mhm.
My mamy już w tej chwili około siedmiuset szkół, które uczestniczą w tym programie, więc na przykład można w ten sposób. Druga rzecz, dziennikarze. Naprawdę dziennikarze. Ja rozumiem kryzys prawdziwego dziennikarstwa, clickbaity i tak dalej, ale jednak pisząc tekst na jakiś temat, dobrze by było rzeczywiście sięgać do ekspertów i uczestniczyłem w takim wywiadzie kiedyś telewizyjnym, gdzie pan redaktor uznał, że będzie super, jeżeli za-, zaprosi denialistę.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, ale dlaczego?
Mhm.
No mówi, bo będzie ekspresyjna dyskusja. Dyskusja być może, znaczy moim zdaniem nie była ekspresyjna, dlatego że zaczęliśmy rozmawiać, to były czasy kopu w Katowicach, więc o, o transformacji energetycznej, o to było pytanie, ja na to pytanie odpowiedziałem, natomiast adwersarz mój wyciągnął argumenty dotyczące tego, jak wysoka jest moja pensja.
Mhm.
Nie, moim zdaniem nie był to ciekawy wywiad dla nikogo, bo ktokolwiek chciał nawet usłyszeć jakąś dyskusję, czy nawet e, ostrą dyskusję, no to zobaczył, że no jest to nieciekawe.
Mhm. No tak, pewna kultura rozmowy też, prawda?
No właśnie, więc druga rzecz to są dziennikarze, którzy, którzy powinni być, edukować się. I trzecia grupa, politycy. Z tych badań, które przy, przytaczałaś, Instytutu Spraw Publicznych, Polacy Z jednej strony wierzą właśnie politykom, jeżeli chodzi o sprawy klimatyczne, z drugiej strony mówią, że to politycy nic nie robią i powinni coś zrobić.
Mhm. Mhm. Tak.
Ale wierzą politykom. I my mamy najlepszy przykład po katastrofie na Odrze, że po pierwszych tam tygodniach, powiedzmy, kiedy było bardzo głośno na ten temat i każdy uprawiał politykę w Sejmie i na komisjach sejmowych, potem dyskusja zeszła na merytorykę i wręcz posłanki i posłowie sami się do nas zwracali z pytaniem: opowiedzcie nam, o co tutaj chodzi, jak się zachowuje rzeka, dlaczego rzeka naturalna jest bezpieczniejsza dla ochrony przeciwpowodziowej i dla, bezpieczniejsza dla ochrony przed suszą niż wyregulowana rzeka.
Mhm. Mhm. Mhm.
A co to znaczy czy prace utrzymaniowe, które jeśli popatrzymy, gdzie wydaliśmy, to jest piękna mapa. Mapa która pokazuje, Polski, która pokazuje wydatki na tak zwane prace utrzymaniowe za ostatnie piętnaście lat. Więc ona jest naprawdę apolityczna, bo nie przykładamy informacji, kto był wtedy premierem, tylko mówimy piętnaście ostatnich lat.
Mhm.
Za piętnaście ostatnich lat najwięcej prac utrzymaniowych, takich, gdzie rzeka czy strumień, który był kręty, został wyprostowany, to sztuczna inteligencja nam to policzyła, zdjęcia satelitarne i tak dalej. Przede wszystkim występuje na Kielecczyźnie, w Łódzkim, w Wielkopolsce i na Kujawach, gdzie mamy największą suszę, którą, o której mówią Wody Polskie i, i M G W, Kielecczyzna, Łódzkie, Wielkopolskie, Kujawskie. To jest, jeżeli ktoś jest zweryfikowany z faktami, pewne wyobrażenia, pomysły, zweryfikuje się z faktami, to naprawdę zaczyna wtedy mówić, aha, okej, to usiądźmy i porozmawiajmy.
Mhm.
Więc te trzy grupy, edukatorzy, którzy mogą korzystać z różnego rodzaju podpowiedzi właśnie, chociażby tej klimatycznej bazy wiedzy, nauka o klimacie, nasze narzędziowniki W W F-u, dziennikarze, dla których jesteśmy otwarci zawsze, żeby im opowiedzieć, i politycy, dla których jesteśmy też otwarci.
Mhm. Dziennikarza. Mhm. I polityk.
My nie strzelamy, nie mówimy, kto powiedział półprawdę czy całą prawdę.
Mhm.
My jesteśmy bardziej od tego, żeby po prostu pokazywać fakty i tłumaczyć.
Taką mam może smutną na koniec refleksję po tym, co powiedziałeś, ale ją mam, że ludzie zaczynają się interesować jakimś tematem dopiero jak dzieje się coś złego.
No niestety.
I może zachęcajmy do tego, żeby odwrócić ten trend. Dziękuję Ci serdecznie za spotkanie, miło było Cię poznać i dziękuję za wszystkie przekazane informacje.
Dziękuję bardzo.
W temacie zmian klimatycznych potrzebujemy rzetelnej edukacji. Jednocześnie kluczowe jest, byśmy wiedzieli, w jaki sposób radzić sobie z fake newsami. Dlatego zachęcam i powtórzę za moim gościem. Korzystaj z wiarygodnych źródeł, weryfikuj wiarygodność autora informacji. Nie daj się nabrać, że dwa plus dwa jest pięć.
Na dziś to już wszystko. Był to odcinek podcastu E O N Talks z cyklu Klimat na zmiany. A już niebawem, bo dwudziestego pierwszego marca, premiera kolejnej rozmowy, tym razem z cyklu Miasta z dobrą energią. Poprowadzi ją Jolanta Szymańska. Wszystkie dotychczas wyemitowane nagrania znajdziesz na stronie eon kropka pl łamane przez EONtalks. Zajrzyj i posłuchaj.